Poseł Jakubiak wieszczy zmianę kandydata koalicji. Podaje nawet nazwisko. Oficjalnie Rafał Trzaskowski jest kandydatem Koalicji Obywatelskiej na prezydenta. Jednak Marek Jakubiak, jego potencjalny kontrkandydat w wyborach, powiedział w programie Fakt Live, że w kuluarach sejmowych ma krążyć plotka o ewentualny wymianie Trzaskowskiego na innego kandydata. Co więcej, polityk podał nawet konkretne nazwisko. Rafał Trzaskowski prowadzi intensywną kampanię wyborczą. Polityk już po raz drugi walczy o pałac prezydencki. Za pierwszym razem, w 2020 roku, przegrał z Andrzejem Dudą. Teraz ma spore szanse na wygraną. Pauza. Jak to jest, że w ciągu 2 dni, dosłownie w poprzedniej kampanii zebrano prawie 2 miliony podpisów na Trzaskowskiego, a teraz tak idzie to ślamazarnie? Pytał w programie Fakt Live poseł Marek Jakubiak. Trzaskowski już nie jest żadną gwiazdą. On się już tylko ośmiesza. Czyli inaczej mówiąc, jak mówi Trzaskowski, to już się uśmiecham. A to już dla kandydata na prezydenta bardzo źle, stwierdził poseł. To on ma niby zastąpić Trzaskowskiego? W tej samej rozmowie Marek Jakubiak stwierdził, że słyszał już nawet w sejmowych kuluarach konkretne nazwisko ewentualnego następcy Trzaskowskiego. Zdaniem polityka miałby to być Jacek Cichocki, obecny szef Kancelarii Sejmu, a w przeszłości jeden ze współpracowników Donalda Tuska. Był między innymi ministrem spraw wewnętrznych. Ciekawa sytuacja. Pan Hołownia musiałby się bardzo dobrze poczuć jako kandydat na prezydenta, że będzie miał podwładnego swoim kontrkandydatem i takim śmiertelnym zagrożeniem, spekuluje Marek Jakubiak.